Co tak naprawdę działo się podczas średniowiecznej bitwy? Nie wersja filmowa, lecz prawdziwa. Bez walk na miecze w zwolnionym tempie, bez idealnych zbroi, bez heroicznej muzyki. Tylko prawda, jak było naprawdę. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak to faktycznie wyglądało, czas się dowiedzieć. Na początek, jeśli byłeś przeciętnym żołnierzem, prawdopodobnie nawet nie słyszałeś sygnału do ataku. Gość z rogiem zazwyczaj znajdował się gdzieś w bezpiecznym miejscu, z dala od właściwej walki. Mądrze z jego strony. Średniowieczni sygnaliści mieli najwyższą średnią długość życia w armii, zaraz po królach, którzy te wojny rozpoczynali. W pierwszych 15 sekundach bitwy niemal połowa żołnierzy z pierwszej linii potykała się o własne nogi lub towarzyszy. Średniowieczne pola bitew nie przypominały równych placów paradnych. To były błotniste tereny z ukrytymi korzeniami, które tylko czekały, by rzucić cię twarzą w ziemię. Niewiele rzeczy odbiera powagę wojownikowi tak skutecznie, jak upadek na twarz ze wrzaskiem „Ała, moja kostka”. Nie szarżowałeś jak bohater z legend. Czołgałeś się do przodu w nerwowym tłumie, z kolanami drżącymi po godzinach stania w formacji. Mężczyzna obok ciężko oddychał, śmierdząc czosnkiem i strachem. Średniowieczne miętówki nie istniały, co może tłumaczyć, czemu żołnierze tyle krzyczeli. To był jedyny sposób, by oddychać bez wąchania obiadu kolegi. Wszyscy krzyczeli, ale nikt nie wiedział dokładnie co. Większość po prostu wrzeszczała, by zagłuszyć swój strach. Badania pokazują, że w walce około 70% ludzi wydaje mimowolne dźwięki, których potem nie pamiętają. Gdyby przetłumaczyć większość średniowiecznych okrzyków bojowych, brzmiałyby mniej więcej: Mamo pomocy, żałuję wszystkiego. Potem następowało pierwsze uderzenie. Ktoś walnął w twoją tarczę. W uszach dzwoniło, nie wiedziałeś czy od ciosu, czy od faceta, który cię zderzył głową. Hałas był ogłuszający. Nie heroiczna muzyka, lecz ściana jęków, wrzasków i dźwięku metalu uderzającego o metal lub ciało. Ramię tak wibrowało od zablokowanego ciosu, że twoje wnuki rodziłyby się z drżeniem. Po 2 minutach twoja wielka strategia bitewna sprowadzała się do jednego celu – nie przewrócić się. Upadek oznaczał śmierć, inni po prostu cię deptali. Ziemia stawała się śliska od krwi i wymiocin. Ręce bolały od trzymania tarczy. Słońce grzało niemiłosiernie, gotując cię w pikowanym kaftanie. Średniowieczna zbroja, najmniej wygodna, przenośna sauna świata. Jedyny program odchudzający, w którym możesz stracić 15 funtów potu albo głowę, zależnie od tego, co pierwsze. Świat kurczył się do kilku stóp wokół ciebie. Widziałeś tylko przerażone oczy człowieka naprzeciwko, równie zagubionego co ty.
W tym momencie obaj po cichu zgadzaliście się, że ktoś, kto mówił, że wojna to chwała, zasługuje na specjalne miejsce w piekle. A to był dopiero początek. Jeśli przeżyłeś pierwsze starcie, czekała cię kolejna brutalna rzeczywistość bitwy. Prawdziwa średniowieczna walka bardziej przypominała brutalne starcie rugby niż pojedynek szermierzy. Wojownicy nie walczyli jeden na jednego, atakowali grupowo, gdy tylko mieli okazję. 5 na jednego to była dobra strategia, nie brak honoru. Rycerze nie kierowali się kodeksem rycerskim, lecz zasadą „chcę wrócić do domu żywy”, która była ponad wszystkim. Ścisk ciał uniemożliwiał prawidłowe operowanie mieczem. Miałeś około 15 centymetrów przestrzeni, by poruszyć bronią. Nie mogłeś wykonać szerokich, dramatycznych cięć, gdy stałeś ramię w ramię z innymi żołnierzami. Większość walk na miecze polegała na niezgrabnym dźganiu ostrzem do przodu, jakbyś próbował szturchnąć kogoś w zatłoczonym metrze. Miecze rzadko były narzędziem śmierci. Analiza grobów z pól bitewnych pokazuje, że większość śmiertelnych ran pochodziła od uderzeń z góry w czaszkę lub kark. Dokładnie to, co się działo, gdy ktoś upadał, a inni się na niego rzucali. Strategia walki nie polegała na pokonaj przeciwnika uczciwie, lecz kopnij go, gdy leży, potem jeszcze raz, na szczęście. Głowica miecza, czyli ciężki metalowy element na końcu rękojeści, często okazywała się skuteczniejsza niż ostrze. Eksperci od mieczy nazywają to techniką półmieczowania albo ciosu śmierci, gdy trzyma się ostrze i uderza rękojeścią jak młotem. Nazwa cios śmierci była chyba najbardziej uczciwą nazwą ruchu bojowego w historii. Hełmy ratowały życie, ale tworzyły nowe problemy. Ograniczały widoczność do wąskiej szczeliny i zamieniały twoją głowę w metalowy piekarnik pod słońcem. Po zaledwie 20 minutach walki temperatura wewnątrz średniowiecznego hełmu mogła przekroczyć 40 stopni Celsjusza. Wielu wojowników umierało nie od ran, lecz z powodu udaru cieplnego. Rycerze walczyli w zasadzie w przenośnych saunach, gdy inni próbowali ich zabić, czyniąc z nich albo najodważniejszych, albo najbardziej nierozsądnych ludzi w historii. Jeśli upadłeś w tym chaosie, miałeś około 2 sekund na podniesienie się. Nie z powodu jakiejś zasady, ale dlatego, że tyle wystarczało, by zostać stratowanym lub trafionym w szczeliny zbroi. Analizy miejsc bitew pokazują, że wiele ciał znajdowano twarzą w dół, w kilku centymetrach błota. Nie były to dramatyczne śmierci, po prostu powolne duszenie się po upadku. Rany często pochodziły z niespodziewanych kierunków. Zbroja mogła powstrzymać cios z przodu, ale co z tym z tyłu lub z boku? Przeciętny wojownik otrzymywał ataki z co najmniej 3 różnych stron w ciągu każdej minuty. Głowa kręciła się od prób śledzenia zagrożeń, co było ironiczne, bo głównym celem było właśnie nie stracić głowy. Zgniatanie, tratowanie i dezorientacja zbierały większe żniwo niż umiejętności bojowe. Jeśli cudem przeżyłeś ten chaotyczny stos ciał ze wszystkimi kończynami na miejscu, kolejnym wyzwaniem było radzenie sobie z bronią, która zaczynała latać w twoją stronę.
Bronie używane na średniowiecznych polach bitew nie przypominały lśniących arcydzieł z muzeów. To były prymitywne narzędzia stworzone w jednym celu – przebicie się do miękkich części ciała przeciwnika. Weźmy na przykład topory. Topory bojowe nie były wyszukane. Przypominały narzędzia do rąbania drewna, jedynie przystosowane do przecinania tarcz, zbroi i, niestety, ludzkich kości. Miały jedną wielką zaletę. Nie trzeba było wielu treningów, by skutecznie się nimi posługiwać. Zamachnij się mocno, celuj mniej więcej w przeciwnika, a resztę załatwiała fizyka. Minus, gdy topór wbijał się w coś, czy to drewnianą tarczę, czy klatkę piersiową, często się zakleszczał. Odkrycia z pól bitew pokazują, że wielu wojowników z toporami zginęło, próbując wyszarpnąć broń z przeciwnika. Zakleszczony topór był średniowiecznym odpowiednikiem telefonu, który rozładowuje się przy 99% baterii. Frustrujące i potencjalnie śmiertelne. Włócznie były najczęściej używaną bronią na średniowiecznych polach bitew. W niektórych armiach stanowiły do 70% uzbrojenia. Dlaczego? Były tanie w produkcji i nie wymagały wielkiego szkolenia. Drewniany drzewiec z metalowym grotem można było masowo produkować nawet w małych królestwach o ograniczonych zasobach. Główna zaleta? Zasięg. Można było dźgnąć kogoś z 2 metrów, zanim zdążył cię dosięgnąć. Wadą była jednak zwrotność. W ciasnych formacjach włócznie stawały się bardziej zagrożeniem niż pomocą. Zapiski z pól bitew wspominają liczne przypadki przypadkowego zranienia własnych towarzyszy. Wielu średniowiecznych żołnierzy częściej było dźganych włócznią przyjaciela niż przeciwnika. Bolesna lekcja w dosłownym znaczeniu, uważaj na plecy. Buławy rozwiązały problem, którego nie dawały rady pokonać miecze, płyty pancerza. Gdy zbroje stawały się coraz solidniejsze, cięcia przestawały być skuteczne. Rozwiązaniem nie było ciąć, lecz miażdżyć. Buława to w zasadzie ciężka metalowa kula na drążku, zaprojektowana, by wgniatać zbroję i łamać kości bez przecinania metalu. Prosta, skuteczna i przerażająca. Zapisy kościelne pokazują, że wielu rycerzy zakonnych preferowało buławy, ponieważ technicznie rzecz biorąc nie przelewali krwi, a więc nie łamali zakazów religijnych. Średniowieczna logika w najlepszym wydaniu. Nie mogę cię rozciąć, ale mogę zamienić twoje wnętrzności w papkę. Bóg nie ma z tym problemu. Miecze cieszyły się sławą, ale były najrzadziej używaną bronią na polach bitew. Dlaczego? Były drogie, bardzo drogie. Dobry miecz mógł kosztować tyle, co mały dom. Wymagały specjalnej stali, wykwalifikowanych rzemieślników i lat treningu. Tylko szlachta i zawodowi żołnierze zwykle je nosili. Wbrew filmowym mitom, miecze często się łamały. Analiza znalezisk pokazuje, że wiele z nich było kilkukrotnie naprawianych przed ostatecznym użyciem.
Nic tak nie psuje heroicznej chwili, jak złamany miecz przy pierwszym zamachu. Zostajesz z drogim metalowym patykiem. Były też bronie improwizowane, desperackie rozwiązania chłopskich armii i żołnierzy ostatniej szansy. Narzędzia rolnicze przerabiane na broń były zaskakująco powszechne. Cepy do młócenia zboża, widły, a nawet zaostrzone łopaty regularnie pojawiały się na średniowiecznych polach bitew. Źródła z kilku dużych bitew wskazują, że nawet do 20% pospolitych żołnierzy walczyło zmodyfikowanym sprzętem rolniczym. Te prowizoryczne bronie często okazywały się zaskakująco skuteczne, głównie dlatego, że nikt nie spodziewał się porażki z rąk ogrodowego narzędzia. Śmierć od łopaty nie była chwalebna, ale tak samo ostateczna jak od miecza i znacznie trudniejsza do wytłumaczenia w zaświatach. Jakość broni była bardzo zróżnicowana. Podczas gdy królowie i szlachta dzierżyli misternie wykonane egzemplarze, większość zwykłych żołnierzy używała masowo produkowanej broni o wątpliwej jakości. Rdza, luźne rękojeści i niewłaściwie hartowany metal były powszechnym problemem. Wiele z tych broni zawodziło w trakcie walki, zmuszając właściciela do szukania alternatywy. Gdy te prymitywne narzędzia trafiały w cel, średniowieczni wojownicy szybko się przekonywali, że zbroja nie czyniła ich niepokonanymi, tylko wolniejszymi, gdy trzeba było uciekać. A rany, które te brutalne bronie zadawały, otwierały drzwi do zupełnie nowego poziomu pola bitewnego horroru. Wszystkie te bronie nie zostały zaprojektowane, by wyglądać efektownie. Zostały stworzone, by rozszarpywać ludzkie ciała. I dokładnie to robiły. Zbroja pomagała, ale nie tak bardzo, jakby się mogło wydawać. Kolczuga mogła zatrzymać cios miecza raz, może dwa, ale bezpośrednie uderzenie toporem albo buławą. Kolczuga wgniatała się w ciało, stając się częścią rany. Zapisy średniowiecznych chirurgów polowych wskazują, że około 40% poległych rycerzy miało połamane kości, mimo że ich zbroja pozostawała nienaruszona. Zbroja była jak średniowieczna folia bąbelkowa, znosiła pierwszy upadek, ale potem już tylko trzeszczała przy każdym kolejnym. Uderzenie w ramię mogło urwać całe ramię. Średniowieczne bronie nie zadawały czystych cięć. Rozdzierały, szarpały, miażdżyły. Większość wojowników, którzy stracili kończynę, nie umierała od samego urazu, lecz z powodu utraty krwi lub infekcji, która następowała potem. Utrata krwi postępowała znacznie szybciej niż w filmach, w których bohaterowie walczą mimo licznych ran. Ludzkie ciało zawiera około 5 litrów krwi. Utrata niecałego litra może powodować utratę przytomności. Zapisy sugerują, że wielu żołnierzy wykrwawiało się w mniej niż 5 minut po poważnym zranieniu. Czasem nawet nie wiedziałeś, że zostałeś trafiony, dopóki nie zamglił ci się wzrok, a kolana nie ugięły. Wewnętrzne obrażenia od broni obuchowej były często gorsze niż rany cięte. Nic do zszycia, tylko ból i panika. Solidne uderzenie buławą mogło nie rozciąć skóry, ale doprowadzić do pęknięcia organów, złamań żeber lub krwotoku mózgu.
Średniowieczni lekarze mieli na to fachowe określenie: o nie, jeszcze chwilę temu był cały. Nie każda rana była dramatyczna. Zęby wypadały, gdy hełmy dostawały ciosy. Oczy były wydłubywane drzazgami z rozbitych tarcz. Drobne dziś rany, które wystarczyłoby zszyć, wówczas prowadziły do śmierci przez infekcję. Zapisy z klasztornych szpitali pokazują, że na każdego żołnierza, który zginął w bitwie, trzech umierało później z powodu zakażeń ran. Na pobojowisku nie było sanitariuszy czekających w pogotowiu. Najbliższe, co przypominało opiekę medyczną, to inni żołnierze wiążący paski wokół rannych kończyn, by spowolnić krwotok, albo przypalający rany rozgrzanym ostrzem. Średniowieczna skala bólu mieściła się między jeszcze mogę walczyć, a błagam, dobijcie mnie. I niewiele pomiędzy. Polowe szpitale, o ile w ogóle istniały, były najczęściej namiotami, w których rannych kładziono na słomie. Narzędzia chirurgiczne nie były sterylizowane. W najlepszym przypadku wycierano je w szmatę. Skuteczność operacji na polu bitwy wynosiła około 30%, a większość zabiegów polegała na amputacji. Nie zawsze dlatego, że była konieczna, ale dlatego, że była szybka. Trauma psychiczna tych ran często okazywała się równie niszcząca jak fizyczne obrażenia. Wielu ocalałych opisywało, że podczas walki ich umysł się rozdzielał, szczególnie po tym, jak widzieli lub doświadczyli makabrycznych okaleczeń. A w miarę jak bitwa się przeciągała, umysł zaczynał płatać figle. Średniowieczne pole bitwy to nie tylko próba siły fizycznej. To psychiczny koszmar, na który mało kto był przygotowany. Gdy walka trwała, coś dziwnego działo się w głowach wojowników. Coś, czego nie dało się wytrenować, ani przezwyciężyć odwagą. Gdzie ja jestem? To pytanie prześladowało wielu wojowników już po 10 minutach walki. Ciągły ruch, obracanie się, by stawić czoła zagrożeniom z każdej strony oraz brak widocznych punktów orientacyjnych sprawiały, że wielu żołnierzy szybko traciło poczucie kierunku. Bez nowoczesnych środków komunikacji oddziały się rozpraszały i dezorganizowały. Analizy relacji z bitew wskazują, że około 60% średniowiecznych żołnierzy nie potrafiło określić, w którą stronę są zwróceni po pierwszym starciu. To tłumaczy, dlaczego niektóre bitwy kończyły się, gdy obie strony przypadkiem wycofywały się od siebie. Najbardziej śmiercionośna wersja zabawy pierwszy idź. On jest ze mną czy przeciwko mnie? Rozpoznanie sojusznika od wroga stawało się niemal niemożliwe, gdy walka się rozkręcała. Armie nosiły wprawdzie barwy lub symbole rozpoznawcze, ale te szybko pokrywały się błotem, krwią i kurzem. W chaosie walki żołnierze niejednokrotnie zabijali swoich przez pomyłkę. Zapisy z bitwy pod Towton w roku 1461 pokazują, że nawet co dziesiąty poległy mógł zginąć od własnych towarzyszy. Wśród setek i tysięcy wojowników wirujących po polu walki, każda decyzja podjęta w ułamku sekundy mogła skończyć się śmiercią.
Czyja to krew? Przerażający moment nadchodził, gdy zauważałeś, że jesteś cały pokryty krwią, ale nie wiedziałeś, czyja to, twoja, wroga czy przyjaciela. Rozpryski krwi z pobliskich zabójstw mogły cię pokryć od stóp do głów, uniemożliwiając rozpoznanie własnych ran bez dokładnego sprawdzenia. A na to nie było czasu, gdy ktoś próbował ci roztrzaskać głowę. Wielu wojowników opisywało surrealistyczne doświadczenie bycia skąpanym we krwi, mimo że nie odnieśli żadnej rany. Inni z kolei nie zauważali poważnych obrażeń, dopóki nie zaczynali tracić przytomności z powodu utraty krwi. Czy mam teraz ciąć, czy po prostu się uchylać? Decyzje bojowe stawały się z czasem niemal automatyczne. Świadomy umysł nie był w stanie przetwarzać informacji wystarczająco szybko, by podejmować przemyślane wybory. Zamiast tego wojownicy działali instynktownie i na podstawie pamięci mięśniowej. Ćwiczenia treningowe, powtarzane w nieskończoność, przejmowały kontrolę. Jak układ taneczny, który ciało pamięta, gdy umysł znika. Ci, którzy przeżyli bitwy, często nie pamiętali konkretnych działań, które podjęli. Ich ciała walczyły, podczas gdy ich umysły gdzieś odpłynęły. To trochę jak jazda samochodem do domu i nagłe uświadomienie sobie, że nie pamięta się ostatnich 10 minut podróży. Z tą różnicą, że zamiast przegapić zjazd, mogłeś dźgnąć 7 osób. Ludzki mózg po prostu nie był stworzony, by znosić stres średniowiecznej walki wręcz. Strach, wściekłość i dezorientacja na zmianę kierowały zachowaniem, zostawiając niewiele miejsca na strategiczne myślenie. Współczesne badania nad reakcjami mózgu na ekstremalny stres pokazują, że wyższe funkcje poznawcze wyłączają się pod wpływem zagrożenia, zostawiając jedynie najbardziej prymitywne instynkty przetrwania. Dla średniowiecznych wojowników oznaczało to, że ich starannie zaplanowane taktyki bitewne ustępowały miejsca odruchowym reakcjom już po kilku minutach. Zaczynałeś uderzać w kształty, a nie ludzi. Gdy zmęczenie i stres narastały, pole widzenia zawężało się do tunelu. Zamiast widzieć całe postacie, wojownicy reagowali tylko na ruch i podstawowe kształty. Błysk metalu, rozmazany kolor, coś nadciągające z lewej. Przyjaciel czy wróg, to przestawało mieć znaczenie. Jeśli się zbliżało, należało to zaatakować. Zapisy od ocalałych średniowiecznych wojowników wielokrotnie wspominają to dziwne odrealnienie. Inni ludzie przestawali wyglądać jak ludzie. Stawali się po prostu zagrożeniami albo przeszkodami. Po wystarczająco długiej ekspozycji na ten zmysłowy chaos, ciało zaczynało działać samo, a myśli stawały się jedynie białym szumem. Współcześni psychologowie wojskowi nazywają ten stan umysłem bitewnym. To moment, w którym działanie wyprzedza świadomą myśl. W tym zmienionym stanie wojownicy często opisywali, że czuli się odłączeni od własnego ciała, jakby obserwowali siebie z dystansu. Czas się wydłużał albo skracał. Niektórzy żołnierze relacjonowali minuty walki, które według świadków trwały godziny, albo godziny, które mijały jak chwila. To psychiczne zagubienie czyniło bitwę jeszcze bardziej chaotyczną.
A gdy stawało się to nie do zniesienia, wielu wybierało jedyną opcję, która miała wtedy sens. Książki historyczne gloryfikują ostatnie bohaterskie starcia. Filmy pokazują żołnierzy walczących do końca. Rzeczywistość była zupełnie inna. Większość średniowiecznych wojowników postępowała znacznie rozsądniej. Gdy sytuacja stawała się beznadziejna, uciekali. Zapiski z bitew pokazują, że około 40% armii wycofywało się, zanim walka osiągnęła szczyt intensywności. Dla zwykłych żołnierzy nie było to powodem do wstydu. Wstyd dotyczył szlachty i rycerzy, którzy mieli reputację do obrony. Chłopi kierowali się zasadą: chciałbym jeszcze zobaczyć swoją rodzinę. Średniowieczni piechurzy mieli powiedzenie: cmentarz jest pełen bohaterów, karczma uciekinierów. Bitwy często kończyły się dlatego, że jedna ze stron wpadała w panikę jako pierwsza. Gdy kilka osób zaczęło uciekać, wywoływało to reakcję łańcuchową. W bitwie pod Hastings były momenty, gdy siły saskie załamywały się, uciekały, grupowały się na nowo i wracały do walki przed ostatecznym rozstrzygnięciem. Wielu wojowników udawało martwych, symulowało rany lub błagało o litość, gdy zostali otoczeni. Niektórzy chowali się za końmi lub wozami. Jeden francuski żołnierz przeżył, pełzając na kilka godzin do wnętrza martwego konia. To raczej nie jest historia, którą opowiada się wnukom z dumą. Ucieczka również wiązała się z ryzykiem. Towarzysze mogli cię zabić za dezercję, a w ciężkiej zbroi przebiegnięcie jakiegokolwiek dystansu było wyczerpujące. Wielu rycerzy łapano po prostu dlatego, że zabrakło im tchu po 100 metrach biegu. Ci, którym udało się uciec, odkrywali, że zwycięstwo nie polegało na chwale, było znacznie prostsze. Gdy myślimy o zwycięstwie w filmach wojennych, widzimy wiwatujących żołnierzy, powiewające flagi i podniosłe przemowy. Średniowieczna rzeczywistość była znacznie mniej fotogeniczna. Jeśli nadal stałeś na nogach, gdy opadł kurz, gratulacje. Wygrałeś. To było jedyne kryterium zwycięstwa. Żadnych ceremonii, żadnych medali, tylko głęboka ulga, że jeszcze nie jesteś martwy. To była najniebezpieczniejsza wersja zabawy w muzyczne krzesła. Gdy walka się kończyła, nagrodą dla tego, kto wciąż stał, było dalsze istnienie. Nie było dramatycznego wiwatowania, gdy kończyła się bitwa. Większość ocalałych była zbyt wyczerpana, ranna lub straumatyzowana, by świętować. Pola bitew po zakończeniu walki były dziwnie cichymi miejscami. Wojownicy po prostu siadali tam, gdzie stali, zbyt wykończeni, by mówić. Typowy okrzyk zwycięstwa brzmiał nie hura, ale raczej dzięki Bogu, że to koniec. Ma ktoś wodę? I może, czy ktoś ma spodnie, które nie są całe we krwi kogoś innego? Bezpośrednio po bitwie skupiano się na praktycznych sprawach. Ścierałeś krew z twarzy, miejmy nadzieję, że nie własną, i sprawdzałeś, czy nie masz ran, których wcześniej nie zauważyłeś. Szukałeś przyjaciół i zbierałeś użyteczną broń z ziemi. Średniowieczna lista kontrolna po bitwie była prosta.
Ręce nadal są, nogi działają. Przyjaciele, niektórzy zaginęli, wrogowie, więcej zaginionych. Ogólnie rzecz biorąc, dobry dzień. Pole zamieniało się w ponury targ po bitwie. Wartościowe elementy zbroi zdzierano z martwych bez względu na to, po której stronie walczyli. Nawet buty zdejmowano z ciał, jeśli wyglądały lepiej niż twoje. Średniowieczne programy recyklingu wyprzedzały swoje czasy. Nic się nie marnowało, zwłaszcza jeśli się błyszczało albo miało jeszcze ostrą krawędź. Świętowanie polegało na piciu wszystkiego, co zawierało alkohol, by stłumić ból fizyczny i psychiczny. Jeden angielski kronikarz zanotował po wielkiej bitwie, że żołnierze pili przez 3 dni bez przerwy, jakby próbowali utopić to, co widzieli, w kuflach piwa. Średniowieczne imprezy zwycięzców przypominały bardziej „pomóżcie mi zapomnieć wszystko” niż „jesteśmy mistrzami”. Namioty medyczne zapełniały się rannymi. Polowe szpitale miały śmiertelność od 25 do 50%. Średniowieczne izby przyjęć miały tylko dwie kategorie. Może przeżyje i raczej nie. Twoja kategoria zależała głównie od tego, czy chirurg spał poprzedniej nocy. Fizyczne skutki bitwy utrzymywały się przez dni. Pojawiały się siniaki tam, gdzie nie pamiętałeś żadnego uderzenia. Sen przychodził z trudem, przerywany nagłymi ruchami blokującymi ataki, których już nie było. Nie ma nic, co tak świadczy o sukcesie wojownika, jak uderzenie pięścią w powietrze podczas snu i przypadkowe podbite oko u współmałżonka, gdy walczysz z wrogiem, który zginął 3 lata wcześniej, a gdzieś w błocie krzywo tkwił na kiju rozbity hełm. Średniowiecznych pól bitew rzadko sprzątano. Po prostu zarastały, z okazjonalnymi kawałkami metalu, które wychodziły na powierzchnię wieki później. To, co filmy nazywają zwycięstwem, w rzeczywistości było początkiem innego rodzaju walki. Nie z wrogiem, lecz z bólem, stratą i świadomością tego, do czego zdolni są ludzie, gdy ktoś im rozkaże.